Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj, kochani, zobaczymy, kto nawiedzi nas w Halloween. Także jest to troszkę zabawa, a może i prawda, zobaczymy. Oczyszczamy wszystko, żeby nie przywołać teraz jakiegoś ducha w czasie <laughs> tego seansu. Oczywiście, żebym ja sobie nie przywołała jakiegoś ducha, bo wiadomo, że właśnie niedługo nastanie czas otwierania się tej bramy i nasi zmarli będą nas mogli odwiedzać, nawiedzać, dawać znaki, pokazywać się. Zobaczymy. Każdy teraz będzie musiał sobie wybrać jakąś dyńkę. Tu jest jedna dyńka, proszę bardzo, uśmiechnięta. Tu jest druga taka dyńka i trzecia dyńka taka. Także musicie sobie jedną z tych trzech dyniek wybrać, a ja będę rozkładać karty i zobaczymy, co się wydarzy. Ok. Przypominam Wam przy okazji, jak będę te karty teraz układać, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny. Zawsze dostajecie później link, w którym jest Wasza odpowiedź. Przypominam, że darmowych pytań już nie ma, tak? Wróżka Astylla już skończyła z darmowymi pytaniami. <laughs> Okej. Jak chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, no to wchódźcie na moją stronę www.astylla.pl. No i zobaczmy najpierw, kto nas nawiedzi. Kto nas nawiedzi w Halloween. Przypominam, że każdy musi sobie wybrać jedną dynię. Wybieramy, kto nas nawiedzi w Halloween. Co Wam będzie chciał przekazać? Okej. Ten, kto Was nawiedzi oczywiście. O, tu już dwie karty, dobrze.
Co będzie chciał przekazać? Czy będzie to dobra, czy będzie to raczej zła energia? Czy da Wam jakiś znak? Czy da Wam jakiś znak? Właśnie, sprawdźmy. O, od razu 3, ok. Czy zobaczycie to we śnie, czy na jawie? A może wcale nic nie zobaczycie? No zobaczmy, czy zobaczycie to we śnie, czy na jawie. Ok, czyli mamy już porozkładane karty. Jeszcze raz, ostatni, wybieramy sobie dynię. Ja dynię sobie wybiorę również, także zastanawiam się ostatni raz i zaraz sprawdzamy co i jak. Ok, czyli już jest wybrane, to będzie trzecia kubka, to druga, a zaczynamy od pierwszej. Kto Was nawiedzi? No tutaj typowo karta śmierci oczywiście wyszła, ale powiem tak, nawiedzi Was kobieta i mężczyzna. Oni już dawno nie żyją, tak, ale to jest jakby z rodziny. Kobieta była bardzo ładną dziewczyną, a tutaj mężczyzna również bardzo przystojny mężczyzna za życia oczywiście. Tu bardzo widać, że będą chcieli Was nawiedzić właśnie w Halloween. No i zobaczymy, co dalej. Co będą chcieli Wam przekazać.
Miłość, proszę bardzo, dwójka kielichów, jakąś radę, bo widać też, że po prostu jakby jakiś pomysł, radę, ale tutaj najwięcej takich emocji dobrych, dobrych dla Was, miłość, czułość, tak jakby rzeczywiście mogli do Was się zbliżyć, może jeszcze raz przytulić, po prostu tak, tak, no bo to dla jakby to wasza rodzina, tak, ktoś, kto kiedyś Was przytulał, może babcia, może dziadek, może mama, tata, w każdym bądź razie jest tu dużo miłości takiej właśnie i czułości w tym wszystkim i jakaś mała rada albo jakiś mały pomysł. Czy będzie to dobra czy zła energia? Będzie to bardzo dobra energia. No tutaj widać takie uduchowienie, widać coś magicznego w tym wszystkim, że rzeczywiście to będzie magiczne spotkanie i ta energia dobra będzie Wam przekazana w formie takiej miłości, w takiej jakby tęczy, ta, która do Was idzie. Czy da Wam jakiś znak? Czy te osoby dadzą Wam jakiś znak? Mało mają tej siły przebicia, tak? Mało mają tego w sobie, jakby rzeczywiście, żeby się w jakiś sposób dać znak. Ale no cóż, no chociaż ten rycerz buław może po prostu gdzieś poczujecie po prostu, to jest takie czucie, tak? Takie po prostu będziecie gdzieś mieli to w podświadomości, że ktoś jest koło was, że rzeczywiście się do was przytuli, bo może nie będą chcieli też was przestraszyć, jeśli tak was kochają. Czy zobaczycie to we śnie, czy na jawie? No właśnie, no i tutaj wychodzi bardziej sen, tutaj wychodzi coś właśnie takiego dobrego, miłego. Może obudzicie się z bardzo fajnym jakimś takim humorem, będziecie czuć to jakby tą miłość, tak? Jakby będzie to czuć. Może na końcu jeszcze damy jakąś kartę radę właśnie od nich dla Was. Jaka karta rady?
No i tutaj wyszła czwórka buław, czyli na pewno, żebyście byli spokojni, że będzie wszystko dobrze, że jest to karta bezpieczeństwa, tak? Jest to karta rodziny, bezpieczeństwa, żeby trzymać się razem, żeby się wspierać. Także bardzo, bardzo pięknie to wszystko wyszło dla właśnie pierwszej dyni. No i myślę, że tutaj rzeczywiście takie emocjonalne spotkanie bardziej, tak? Czyli to wszystko jakby potwierdzają te karty. No dobrze, no pięknie to wyszło, ale zobaczymy dla drugiej dyni, co tutaj się wydarzyło. No i patrzymy, kto Was nawiedzi. Tu jest taka energia, energia również tak jakby seksualna, bardziej taka miłosna, tak jakby ktoś, ale tu bardziej was nie jak rodzinę, tak, kochał, tylko kochał was inaczej, tak? Czyli w związku jakimś, może byliście w związku z kimś, kto już odszedł i rzeczywiście jest mocne takie połączenie i taka energia po prostu mocnego związku, mocnej właśnie miłości, takiej aż to wylewa się z tych kart, że właśnie odwiedzi was ktoś tak i tak, kto was po prostu kochał jako osobę, tak? Czyli może był kiedyś w związku z wami, może już nie żyje. Nieraz my sami nie wiemy tego, że na przykład już ktoś umarł, tak? Rzeczywiście, no i tutaj jest mocne połączenie. Ok. Co wam będzie chciał przekazać? Tu może przekazywać wam to, że na was czeka, że po prostu rzeczywiście myśli jeszcze, że ta energia w duszy tej miłości nie została całkowicie wyeliminowana, tak? Że też częściej was odwiedza, też tutaj nie tylko w ten dzień, ale w inne też, czyli może być trochę takim opiekunem duchowym dla was po prostu. To jest fajne, to jest fajne. No właśnie, bliźniaczy płomień, właśnie, zapomniałam powiedzieć. Bliźniaczy płomień. No pięknie. Czy będzie to dobra, czy zła energia?
Ja myślę, że to jest dobra energia, tak? Tylko że za bardzo się narzuca jednak, no bo wiadomo, może tutaj pokazywać się zbyt często, tak? W jakiś sposób narzucać tą swoją energię, ale jest to dobra energia i myślę, że no, zawsze każdemu się może jakiś dodatkowy opiekun duchowy przydać, nawet jak o tym nie wiemy. Czy da Wam jakiś znak? No powiem Wam, że typowo da Wam jakiś znak, tak? Czyli coś się tam wydarzy. Może zgaśnie świeczka, może po prostu coś zmieni miejsce w mieszkaniu. Widać, że da Wam znak, tak realnie znak, może nawet się ukazać, tak? Bo jest sąd ostateczny, czyli no, uważamy, uważamy. Właśnie ja wybrałam tą dynkę drugą i właśnie tak <laughs> się zastanawiam, czy chciałabym kogoś zobaczyć, ale tak, jak ta osoba, czy ten duch w jakiś sposób mnie chroni, no to fajnie, no to się cieszę. Czy zobaczycie tego ducha we śnie, czy na jawie? No i rzeczywiście jest tutaj bardziej na jawie, ale w nocy, tak? Czyli nie wiem, możecie się przebudzić też, możecie zobaczyć tą osobę i widać tutaj rzeczywiście taka energia też radości. Poczujecie w sobie jakąś radość i może na chwilę zobaczycie właśnie tego duszka, który was chroni, kocha też. Bardzo się do was przywiązał, bo tam na początku no ta ósemka mieczy, no to takie mocne przywiązanie, wręcz trochę kontrolowanie, no albo po prostu ta opieka. A jaka rada? O, i dwójka kielichów znowu, że miłość nigdy nie umiera. Piękne, piękny przekaz, powiem wam, naprawdę. Pamiętaj, że miłość nigdy nie umiera. Tak, bo miłość jest takim naprawdę dobrym uczuciem, szczególnie jak jest szczera, tak? Jak jest szczera, jak jest prawdziwa. No pięknie to wszystko wyszło, czyli na razie żadnych strasznych duchów, ale zobaczymy teraz. Trzecia część, proszę bardzo. <laughs> Czyli tutaj mamy właśnie dynię. No dobra, zobaczymy, kto was nawiedzi.
Powiem tak, może Was nawiedzić troszkę więcej duchów, może do Was przyjść niespodziewanie. Wy się tego nie spodziewacie po prostu, że coś Was może takiego spotkać, że ktoś do Was właśnie zapuka do drzwi, jak to się mówi. <laughs> Tak. Jest tutaj przede wszystkim jeden taki duch się może pokazuje, najważniejszy. Jest to magiczny jakiś duch, duch, który przynosi szczęście i radość. Duch, który jest magiczny. Może można go prosić o coś, co się spełni, tak? Można z nim po prostu porozmawiać, nawet w myślach, w razie co, bo widać niespodziewane magiczne sprawy, niespodziewane magiczne duchy. I to jest jeden, to jest bardzo stary duch, bardzo, bardzo stary duch, nie z rodziny, także tu już jest bardzo ciekawie, co Wam będzie chciał przekazać. No i tu mamy papież i rycerz buław i oczywiście giermek kielichów. Co tutaj może przekazać Wam ten duch? Mądrość jakąś życiową, coś, co ruszy Was jakby do przodu. Może rozjaśni Wam jakąś sytuację nie do rozwiązania w Waszym życiu. Naprawdę tutaj widać taki autorytet duchowy i myślę, że też dla Was to będzie bardzo, bardzo dobre spotkanie. Czy będzie to dobra, czy zła energia? Zobaczmy. Powiem tak, jest to dobra energia, jest to dobra energia dla dobrych ludzi. Dla złych ludzi może być to ostrzeżeniem, tak? Czyli rzeczywiście ta piątka monet na końcu tak jakby nam paluszkiem grozi, słuchaj, jak jesteś zły, to możesz być ochrzaniony, tak? <laughs> Okej. Czy da Wam jakiś znak? Jaki znak tu jest? Jest tu znak, tu znowu tak wychodzi, że może tak Was jakoś w jakiś sposób coś lekko przeciążyć lub przestraszyć i wtedy poczujecie, że rzeczywiście coś tutaj jest grane. Może tak jak mówię, może ktoś zapukać do drzwi. To może być takie bardzo spektakularne, coś walnie, coś grzmotnie, coś takiego się wydarzy, że Was trochę przeciąży emocjonalnie. <laughs> Czy zobaczycie to we śnie, czy na jawie? No i znowu, tu sen się nie pokazuje, pokazuje się bardziej jawa, coś, co możemy właśnie zobaczyć, nawet w dzień to może się wydarzyć. To nie musi się wydarzyć w nocy, także rzeczywiście uważajcie. No i karta rady od tego właśnie ducha czy duchów, bo tutaj więcej ich się będzie kręciło koło Was. No na pewno, żebyście byli silni, tak? Żebyście się nie poddawali i tutaj, żebyście bardziej myśleli może o swojej rodzinie i o tym, żeby zachować jakiś konkret w życiu, coś takiego. No to jest rzeczywiście, żeby też pomyśleć o przyziemnych sprawach mimo wszystko, bo właśnie za wysoko jakoś latacie w chmurach i tak jakby jesteście w jakimś zawieszeniu. Także tak, kochani, to wszystko wyszło. Bardzo fajnie. No nie wiem, czy Wam się podoba taka zabawa, czy nie. Ja mam to na playliście, tam to jest już sporo tych filmików nagranych, ale nigdy nie mam czasu, a to jest też taka fajna zabawa. W każdym bądź razie wchodźcie na playlistę i oglądajcie sobie, również takie losowania są. No dobrze, kochani, pamiętajcie, że nagrywam pytania globalne. No i tutaj dostałam trochę, zostałam jakby ostrzeżona, że za dużo mówię w tych filmikach. Okej, postaram się mniej mówić. No trudno, bo jeśli nie, no to wiecie, mogą zamknąć i koniec, jak to się mówi. W każdym bądź razie, na razie tutaj, kochani, będę nagrywać filmik duchowy jeszcze, także o takich duchowych aspektach. Może dzisiaj, może jutro zobaczę, jak się wyrobię. W każdym bądź razie życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeśli się boicie duchów, zabezpieczajcie się, posypcie próg solą. <laughs> Sami wykąpcie też się w soli naturalnej. Zróbcie sobie po prostu taki kącik, ołtarzyk, tam białą świecę zapalcie. Też można w domu porozmawiać oczywiście z naszymi zmarłymi, przekazać im coś, no nie trzeba od razu gdzieś tam latać, jak ja to mówię, po cmentarzach, ale no taka tradycja, także kochani, trzymajcie się na razie, no i do usłyszenia, pa pa!